Jojo ludziska, z tej strony killeer0019, a w tle nam przygrywa RMF FM, grając w... Nie, nie RMF FM, tylko ja gram w Euro Truck Simulator 2. O ja. Absolutnie nie wiem, o czym gadać chwilowo. A coś to wam pokażę. No więc tak, pomyślałem sobie, że nagram może jakiś odcinek z trasy dość krótkiej. Krótkiej, powiedzmy no Poznań-Wrocław. To była krótka trasa, no podjadam sobie tutaj Wawlowskiego z Wawla Jacka Pomarańczowego, więc co ja mogę tak przerywać? Okej. A że trasy krótkiej chwilowo nie miałem, to po prostu z tego, że utknąłem w Pradze, wyruszam właśnie z Pragi do Linz. Trasę już przestudiowałem za serpentynką w prawo, a potem tą główną drogą, gdzie zapewne będą po prostu korki. Ale dobra, bez zbędnego gadania po prostu jedźmy przed siebie. Ja sobie wezmę gryza i jadymy. Grę sobie zakupiłem za 50 zł w MediaMarkcie, czyli okazja jednak jest. Ale coś za bardzo nie jest mi żal tych pieniędzy tak naprawdę. Na pewno nie mam tego odczucia, co miałem po pograniu sobie chwilę w oba Black Opsy, które zakupiłem za 120 zł z kolei. Że przez jakiś czas myślałem sobie, a wyrzuciłem kasę w błoto, takie tam pierdoły. Z tą grą jakoś tak nie mam. Nawet... Oj, sobie będę już była chwila. Była, zjeżdżamy. Widzicie? Abym się zagadał, bym kurde przejechał zjazd. No, w sumie w jest napisane Linz. Okej. Tak więc nie uznaję tego za kasę wrzuconą w błoto, pomimo tego, że gra mi się często crashuje, no dość często. To jednak no, nie jest mi żal tego 50, bo jednak studio SCS Software jest, no, w porównaniu do Treyarch, Infinity Ward, DICE, wydaje mi się, że troszeczkę mniejsze. Nawet sporo mniejsze.
A Euro Truck Simulator 2 ma w sobie naprawdę wiele ciekawych rozwiązań. Bo na ogół jak dostajemy gry z elementami symulacji, no to to są gry, to są jednak cały czas gry. A tutaj mamy coś na odwrót. Symulator z elementami takimi gamingowymi, jak na przykład no po prostu gierka ekonomiczna. Prowadzimy własną firmę w późniejszym czasie, rozwijamy swoją postać jak w RPG-ach or whatever. No wiecie, po prostu jest tutaj system rozwoju postaci, jest tu zarządzanie firmą, oczywiście opcje tuningu też są, czyli tak naprawdę to jest trochę wszystkiego w jednym. Oczywiście z takich samochodówek, ekonomicznych gierek, no po prostu tak to jakoś działa. Ale gierka naprawdę fajna. W Saturnie też jest po 50 zł z tego co widziałem. Na półce jakiś egzemplarz, ale w Saturnie bym tego nie kupił, bo w Saturnie obsługa jest zbyt niemiła. No. Opowiem wam pewną historię. Kiedyś, kiedy moja siostra miała 11 lat, młodsza, a ja, że jestem 4 lata starszy, to miałem 15, postanowiła zakupić sobie dodatek do Simsów. I wystąpiła nieprzyjemna sytuacja w Saturnie. Ja czekając przed, patrzę, że ona wychodzi z łzami w oczach i co się okazuje? Typiarka w kasie się przyczepiła, bo Simsy są 12+, a ona miała lat 11. No, what the fuck, o co chodzi z tym Saturnem? Dobra, ale to nie jest jeszcze najlepsze. Ja tam wkurzony już wchodzę do gier, biorę inne Simsy, znaczy te same, ale inne pudełko. Walę do kasy po prostu jak burza. I z takim lekkim zażenowaniem na twarzy po prostu kładę tej kobicie to przed twarzą. I z takim spojrzeniem na zasadzie teraz weź to kasuj. No i co zrobiła? Oczywiście jakiś wykład dostałem, bo byłem z siostrą obok. Ale później dobił mnie najbardziej jej tekst. Masz szczęście, że to tylko Simsy. Rozumiecie to? Grę z ograniczeniem wiekowym, w cudzysłowie, bo to jest tylko oznaczenie PEGI, a nie ograniczenie na zasadzie, nie wiem, znaki na drodze. Od 12 lat 15-latkowi ledwo sprzedała, mówiąc jeszcze, że mam szczęście. Muszę być naprawdę szczęśliwym człowiekiem, że w Saturnie zakupiłem grę bez problemów.
Really, naprawdę w Saturnie to jest masakra. Chciałem sobie w Saturnie kupić Medal of Honor. Nie, bo 18+, a 18 mam dopiero w tym roku w listopadzie. Chciałem sobie zakupić MW2 w zeszłe wakacje. Też nie dało rady, bo też 18+. A co? Oba Black Opsy w tym. W SDV, Euro AGD. Jakoś mi sprzedała gościarka. Killzona dwójkę w Carrefourze też poszło. Tylko w Saturnie muszę mieć takie problemy. Ale niedawno byłem ze znajomymi właśnie w Saturnie się pobawić elektroniką, bo w sumie tylko po to tam się chodzi. I co się okazało? Kumpel spróbował odpalić tableta z Windowsem 8, po prostu uruchomić ponownie system, żeby sprawdzić, jak długo się odpali. No i dobra. Windows 8 włączenie i wyłączenie nie trwa wcale długo. Włącza się właściwie w jakieś 15 sekund. A tutaj czekamy minutę, dwie. Kumpel nagle dochodzi do wniosku, co się dzieje. Nagle podchodzi koleś z obsługi i takim naprawdę wkurzonym głosem do nas: jakiś problem? To nie jest zabawka, masz zamiar to kupić? Takim chamskim po prostu tonem do nas. Stara dosłownie ten <clears throat> licealistów. Podjeżdża do nas typek z obsługi po prostu jak do jakichś znajomych i gnoi nas po prostu niemiłosiernie. Oczywiście Windows 8 w tym momencie uruchomił się ponownie. Tak więc po prostu koleś uznał, że wszystko jest w porządku i poszedł w drugą. Jak dla mnie jakiś totalny kretyn. Słuchajcie, było wyrąbane na pół ekranu, że Windows uruchamia się ponownie. Jak w tym momencie może się coś zepsuć? W nowiutkim Windowsie 8. Ja się po prostu pytam jak. Dlatego doszedłem do wniosku po tych kilku sytuacjach, że w Saturnie już nie ma co kupować, obojętnie czego. Albo jeszcze lepsza sytuacja. Kiedyś kumpel, taki co starszy ode mnie, chciał sobie kupić telefon na 18. Więc poszedł do Saturna, to był Galaxy S. Coś tam mi opowiadał, że w Saturnie zostało, już nie pamiętam, albo poszarpane pudełko, albo telefon ze śladami użytkowania. Czyli po prostu używany telefon w Saturnie. No. Nie pamiętam, która z tych rzeczy, ale później go jakoś podpytam. No ale sam fakt, że za standardową cenę telefon z poszarpanym pudełkiem, czy tam ze śladami użytkowania. Kurde, jak ten się wlecze z przodu tą renówką.
Wiem, że renówka, bo ma napisy na osłonkach. Pod światłami, pod rejestracją lewą. <clears throat> Lewą. No w sumie jedną ma rejestrację. No, poszedł chyba do jakiegoś innego sklepu i za, nie wiem, czy tak samo, czy taniej nawet, kupił sobie ten sam telefon, tylko że już pewniaka, wszystko działające, ładnie wyglądające pudełko, w ogóle to. Czyli sami widzicie, poznański Saturn w pesce to po prostu paranoja. Okej, jak daleko jesteśmy od celu? Połowa drogi. Okej, to mam godzinę 1:43. Mam nadzieję, że dojedziemy gdzieś tak do za 10 druga. Żeby jednak nie przyciągnąć tak za bardzo tego odcinka. Bo komu chce się oglądać, jak jadę sobie ciężarówką słuchając RMF FM w tle. <coughs> Oj, przepraszam. <laughs> Ale bym sobie wziął go i wyprzedził. Kuszące. No, jeszcze hamuję, czeku. Ty kurde na wstecznym byś jechał szybciej. A ty jeszcze hamujesz. No, w sumie dobrze, że go nie wyprzedzałem, bo jeszcze jakiś cwaniaczek. Zatrąbmy na niego. Oh yeah, patrz jak dodał gazu od razu. Tak nam wysunął do przodu, że go teraz nie dogonimy. A tak najbardziej chamska jest ta inteligencja. Podczas wyprzedzania czasami się zdarza, że po prostu osoba, którą wyprzedzam, doda gazu. I to tak porządnie, że ja zostaję z palcem w dupie na przeciwnym pasie, a on sobie zsunie przede mnie. Tak jakby nie widział ciężarówki. Tak na początku filmu ta sytuacja. Chociaż nie na początku filmu. Jak nagrywałem pierwszą próbę, to mi jakiś typek wyjechał przed koła, nie widząc mojego tira oczywiście. I dosłownie centymetrem się minęliśmy. Don't worry, be happy. Dobra, ciśniemy. 75. Oczywiście pan kolega z przodu w renówce zapewne jedzie razem z nami do Linz. No i łapa ścierpła.
Czyli będzie nam blokował drogę dosyć długo. Chyba że go weźmiemy i wyprzedzimy. Co jest godzina? 19:17 w grze. Dlaczego zrobiłem tak? Bo w tej grze jest oczywiście jak w każdej innej FOV. Czyli widoczność rzeczy na ekranie. A jak robię tak, to mam wskaźniki daleko. Jak robię tak, mam blisko i są wyraźniejsze. Tak, taka mała sztuczka. Ło. Taka ścina, że myślałem, że grę mi wywali. Oczywiście ten DAF, którym chwilowo jadę, nie jest mój. Dostałem go od przewoźnika. No nie wiem, co wiozę, spójrzmy. Cysterna z benzyną, z Wrocławia do Linz. Mam to dowieźć do środy, a chwilowo mamy wtorek. No. Cysterna będzie zaparkowana trochę wcześniej. Więc jedziemy, jedziemy. Nie jest najszybsza ciężarówka. Na starym save'ie, którego mam na pendrive'ie jeszcze, mam taką pewną Scanię, która na lajcie ciągnęła sobie 150 bez naczepy. Ja nie mogę. I oczywiście teraz, kiedy mam idealny moment, żeby go wyprzedzić, wszyscy jadą. Wiecie co, spróbujemy. Albo nie, to jest zakręt. Jazda. Na zakrętach lepiej nie wyprzedzać, bo można się wpierdzielić w niezłe kłopoty. Ja nie mogę jeszcze pod górkę. O, widzicie? Musiałbym się nieźle napocić, żeby tego gościa wyminąć i jeszcze, no, nie wpierniczyć się w tamtych. A chcę drzewa 2D. Jak się gra na roślinności na najniższej, to drzewa są takie 2D. I przywodzą na myśl takie stare, stare gierki. Teraz spróbujmy. Oczywiście po gaciach. Wow! O, jak ładnie wyhamował. Pięknie, to było dzikie i szalone, ale zdało egzamin, bo teraz możemy sobie depnąć aż do tamtych, co jadą przed nami. Dobra, nie wiem, w jakim kraju jesteśmy, nie przeczytam tabliczki. Ograniczenia nie interesują mnie. Po prostu ciśniemy przed siebie, jak będzie fotoradar, to troszeczkę zwolnimy. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. No myślałem, że jedzie na mnie z przeciwnego. Wtedy by było cienko z wyhamowaniem. Dobra, troszeczkę nadgoniliśmy drogi. Z faktu, że i tak nie mam pojęcia, gdzie jestem chwilowo. Jadę przez jakieś lasy, jest zakaz wyprzedzania, a tam jedzie przede mną kolejny tir. Z jakąś porządną naczepą.
Nie mam nawet pojęcia, co leci w tym radio. Ale jednak przyjemnie jest, jak coś tak przygrywa. O, w końcu jakieś światło. Czyżby cywilizacja? Zerknijmy sobie na mapę. Mogę tu skręcać? No, skręcił tutaj sobie w prawo. Będzie szybciej niż GPS podpowiada. Dobra, oczywiście kierunkowskaz w prawo, już sobie odpalę. Jak się gasi? Nie, ten tą komodą jedzie przede mną. Też w prawo. Nawet po tym samym pasie, no co za kloc. Nawet ja sobie zmienię pas. Czy pan uprzejmie z lewej mnie puści? Jasne, że nie. Skurwibąk jeden. Dobra, to się przejedziemy teraz tak. 50. Okej. 60 wystarczy. Tu się nie może zatrzymywać, parkować. Patrzcie, jakbyśmy się wlokli za tym cwaniakiem tutaj. Ja w sumie spory ładunek też jeszcze rozumiem. A, bo to jest most. Przydzięki czasem mi łapie. O, oczywiście mnie nie puścił, ale sam się wlecze, jakby tu te babcia nie wjechała. Dobra, w sumie... Okej, zmieniam ten pas, bo... Kurczę, bo nie wytrzymam. Bo wytrzymię, także nie wytrzymam. Więc musiał chyba obniżyć troszeczkę kilka rzeczy tutaj. Widzę, że troszeczkę mi przycina. Okej, jak tu zjechać? <laughs> A, rozumiem. Tu prowadzi jeszcze most. Dlatego GPS mi kazał jechać naokoło. A to Joker. Czyli odbijemy w prawo, bo ta droga tutaj mi się coś nie podoba. Jest coś z prawej? Nie, pusto. Wow, hamujemy. Uff. Nie mam siły hamowania na full, tak tam hamował później. No i patrzcie, jadą nasze kochane babcie, nie babcie i to wszystko, co się wlokło przed nami. Mam nadzieję, że są z siebie dumni. To jest. Dobra. Teraz jedziemy. Coś mi mówi, że przez to Linz przejdziemy troszeczkę. Że w sumie gdzie są znaki zapytania? To się fajnie odkrywa. Ja tu musiał jechać w tą uliczkę, bo to nie złapię. A przez takie uliczki mi się nie chce jechać. Okej, 23 FPS mi spadło, wow. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Jakby na to nie patrzeć, jesteśmy już u celu. Spróbujemy sobie zaparkować tę naczepę. Nie naciskając Enter, tylko jak prawdziwy trucker, jak prawdziwa tirówka. Zaparkujemy sobie naczepę. Ten będzie teraz z tymi dechami przede mną. Nie, nie wytrzymam. Nie wytrzymię, jak mu szczylę, to nie wytrzymię. Jedziemy, jedziemy. Dobra, troszeczkę za bardzo depnąłem, a tu już trzeba zjeżdżać. Jeszcze raz kierunkowskaz. To chyba tu. O, to ta fajna pioseneczka. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale mi się podoba. O, no jest nasze miejsce parkingowe. Dobrze trafiłem. Okej, tutaj mamy nasze miejsce parkingowe. Jakby to tu podjechać? Mogę nacisnąć Enter, ale nie chcę. Wow, wow, wow. Dobrze, że nie ma naczep za bardzo żadnych. O kurwa, jak ja wyjechałem teraz. Koszmarnie. Nie, za daleko. Wybijamy sobie w prawo. Teraz mam jakiś widok na tą naczepę i koło. Może mi się uda wjechać tak gładko, kto wie, spróbujemy. Kto wie, kto wie, bo ja na pewno nie. Udało się? Trzeba poprawić jeszcze sporo. Jak to wygląda na tym? Jeszcze mam miejsce do tyłu? Cofnijmy się jak. Nie, zielono już powinno złapać. Nogą to przychodzi troszeczkę łatwiej. To parkowanie naczep. Jasna cholerka. Dobra, po prostu wyciśnijmy teraz do przodu. Dobra. Odbijemy w prawo teraz. W prawo. Chyba coś tu muszę robić źle chyba. No, może się uda odbić tak w ostatniej chwili.
O i patrzcie, udało się. Tylko musiałem troszkę bardziej do tyłu podjechać. Więc teraz siup, gasimy like a boss silnik. A, biegi można zmieniać na wyłączone, dobrze. Naciskamy Y i co dostajemy? Nasze dokonanie. Parkowanie daje nam 45 dodatkowych punktów doświadczenia. Czasami warto. No po prostu jest więcej przy tym zabawy. Okej, dojechaliśmy z, jakby na tutaj patrzeć, z Pragi bodajże. Nie wiem, zerknę. Jechaliśmy z... Tak, z Pragi. Dojechaliśmy do Linz, zaczynając gdzieś tutaj. Więc taki kawałek sobie elegancki przejechaliśmy i mam nadzieję, że się wam podobało. Oczywiście, jeżeli będę miał na to ochotę i wy też, będę nagrywał więcej Euro Trucka, bo ta gra naprawdę wciąga jak bagno. Okej, ja się z wami żegnam, ludziska, napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Oczywiście ocencie filmik wedle waszego uznania i zapraszam na więcej. Trzymajcie się, cześć.